Co byście widzowie powiedzieli, gdyby właśnie pojawiła się mechanika w O H V, jakimś dużym update'cie, pędzenia wina właśnie własnego domowego w piwnicy, w takich dużych baniakach, takiego siarczanu prawdziwego kopiącego, który nie wiem do czego by ci dawał boosty, ale na pewno do czegoś by ci dawał boosty. I bym nagrał do radia właśnie reklamy, że tanie wino jest dobre, bo jest tanie. Bo jest dobre i tanie. No, ja bym, ja bym tak zrobił. I w ogóle dzień dobry, witam. Dobry wieczór. W zależności kiedy oglądacie ten odcinek na YouTubie, to jest O H V, czyli wasz ukochany, ulubiony symulator waszego starego w latach dziewięćdziesiątych, który kradnie ka- katalizatory, wędzi kiełbasę, kisi ogóry, remontuje poloneza i jest królem tej pięknej wsi. Wszystko to, co widzicie, kiedyś będzie wasze. Tak, witam. Łapki w górę oczywiście mile widziane na YouTubie, bo każda łapka w górę jest cudowna. I, i jest super i nic was nie kosztuje. A my zaczynamy dzień od niczego innego, jak wyciskania dziewięćdziesięciu kilo na klatę. Hej, szukasz gier? Najlepiej w atrakcyjnych cenach? Wbijaj na G dwa A, gdzie okazja goni okazję. Kupując od zaufanych sprzedawców, znajdziesz czego tylko dusza zapragnie pośród tysięcy tytułów. Specjalny link z promocjami znajduje się poniżej w opisie tego filmu. A jeśli content na kanale to za mało, wbij na mój Instagram, gdzie zamieszczam zdjęcia z mojego życia, a na stories wchodzę w interakcję ze społecznością, więc zostaw po sobie followa. Zobacz jak to leci, hopie. Zobacz jak to leci. Zobacz. Aaaa, lały baby! Jep, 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 jep. Zobacz, ja się nawet nie męczę przy dziewięćdziesięciu kilo. Nie, no my, my jedziemy dzisiaj na Puchar Wójta. Wielki rewanż z Pucharem Wójta i wyciskam tam po prostu wszystko. Jak się nafuram kiełbasą, jak się nafuram ogórami. Zobacz, ja się nawet nie męczę, hopie. Za co to? Za... Mówcie mi polski Ronnie Coleman, nie? Jep, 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 jep. Lightweight baby! Ja tak mogę bez końca, bo mi się stamina szybciej odnawia, niż on tutaj marnuje energii na wyciskanie. dziewięćdziesiąt kilo na sztandze, tak o. Więcej nie jestem w stanie wsadzić, bo nie mam więcej obciążników. Jest tak dobra forma, że nawet już mogę demontować skrzynię biegów do naszego Sama, ale yy, na razie tego robić nie będziemy. Właśnie też się delektowałem tym, że biorąc pod uwagę, że kompletnie od ręki robiłem te paski na naszym Polonezie, to uważam, że naprawdę niezłą robotę zrobiłem, biorąc pod uwagę, że mi się strasznie trzęsą ręce, no nie? Ale nasz Polonez wygląda... <laughs> Wygląda spektakularnie, to jest chyba odpowiednie słowo. <laughs> I dzisiaj ja tym Polonezem chcę wyjechać, bo jak jedziesz na zawody wyciskania sztangi, nie wiem czy wiecie, to są takie mity i ciekawostki z O H V. Jak jedziesz Polonezem na te zawody, to masz automatycznie plus dziesięć kilo do rekordu życiówki, więc będziemy musieli to zrobić, ale żeby to zrobić, to my musimy na akcję pojechać. Ale my pojedziemy na tą akcję w nocy, bo jak nas złapią, to my nigdzie nie pojedziemy, bo w więzieniu będziemy siedzieć u starego Marycha. Bo wiecie, jedną rzeczą jest wycinanie katalizatorów, no nie? A inną rzeczą jest to, co my planujemy. A planujemy coś naprawdę złowieszczego Tylko i wyłącznie samolubnego, bo ja nie pozwolę sobie, żeby na idealną karoserię mojego Poloneza, którego tyle pucowałem, wylądowało jakieś ptasie gówno, jak tylko wyjadę z garażu. Więc będziemy dzisiaj się pozbywać dosłownie każdego gołębnika na planszy. Ale zanim to zrobimy, to z racji, że jest dzień, a jak kraść i najciemniej pod latarnią, no to tylko w dzień, to pojedziemy sobie po jeden katalizator, bo pięćdziesiąt złotych tylko mamy na koncie. Szybko sobie ten katalizator zawędzimy, wrócimy, prześpimy się do nocy i wyruszamy na łowy. Sąsiedzie, a skąd taki ładny polonez? Przecież sąsiad pieniędzy nie miał. Pan się nie interesuje. Matka już trzeci miesiąc. U Niemca szparagi struga. Jedziemy szybki kata sobie wyciąć. Jeśli jest jakikolwiek znamie rutyny w życiu Polaka w latach dziewięćdziesiątych, to siłownia w garażu albo w piwnicy i katalizator wycięty od sąsiada. A jak jej pracę proponowałem przy truskawkach, to nie chciała. Bo pan żeś gówno płacił, a Niemiec to w euro płaci. O kurwa! Kundel się! Nara, Burek, prawie ci się udało! Prawie ci się udało! Nie tym razem, widzimy się jutro. Dobry pies. <laughs> Yeah boy. Myk, na ręcznym wchodzę. I cyk, trójeczka. W kłębie dymu zostawiam. Drzwi otwarte, bo lubię wiatr we włosach. Tak sprzedaję ten kolejny katalizator. Już czuję, że ponad stan się dorobiłem. Bo już sobie myślę, fajnie jakby jakieś kasyno było w tej grze. <laughs> Tak, tak. Dobra, sto pięćdziesiąt złotych, pasuje. Bardzo dobrze. Tanio i smacznie, postój na zapiekankę. Szybko, kto chce zapiekankę, bo, bo ten, bo nie mamy czasu, widzowie. Ja sobie dwie zjem, bo za cztery złote to nie grzech. Dzięki. Dobra, tu se można na krzesełku usiąść. O, ty, te krzesła to w ogóle można... Nie, nie można ich podnieść. Proszę pani, poproszę dziesięć zapiekanek. Jeszcze, jeszcze. Ej! Baba mnie oszukuje, jest napisane dwa złote, a ona po pięć złotych. Sprzeda- znaczy ten zabiera z konta. Zobacz. Baba oszukuje, typowa Polska, chociaż tu jest pięć złotych, fakty. Tu jest pięć złotych, ale tu jest napisane dwa złote. I tak naraz, ty, challenge zrobić. Proszę bardzo, zapiekanki dla widzów kupione, żebyście mieli co jeść, żebyście nie pierdolili, że nic nigdy ode mnie nie dostaliście. <laughs> Zapiekanki takie walające się z keczupem. W samochodzie tylko nie jedźcie tych zapiekanek, bo nakruszycie. Tapicerkę zabrudzicie. Już jest trochę brudno, ale najważniejsze. I to jest prawdziwa polska kuchnia. Zobacz. Oscypeczki, ogóreczki, zapiekaneczki, kebasy, perfekcyjne. No i ogóreczki, ale te ogóreczki to one chyba, nie wiem, coś nie mogą się... Może te ogórki trefne nam dali z tego konkursu, ty! Może trefne ogórki nam dali, dlatego one się nie kiszą. No, może tak być. Dobre są te ogórki, czy nie są? Nie wiem. Pod stół pod, nieważne. No. To jest prawdziwa polska kuchnia, ty. Zapas żarcia taki, że daj spokój. Boże, jaki to jest bajzel. Co ja mam z tym zrobić? Może byśmy trochę poukładali jakoś, nie wiem, tutaj te koła albo co.
Ech, Boże, Boże, Boże. Troszeczkę tutaj poukładamy, tak troszeczkę, żeby troszkę więcej miejsca było. Bo i tak dopiero wieczorem na akcję jedziemy. Teraz będę musiał się przespać, ale te opony też są fajne do sama, kurde. Takie wyglądają od, od jakiegoś Fergusona albo Zetora, nie? Przednie koła. Ale te duże, ja bym chciał te duże. Ale to musimy mieć lepszy silnik do, do sama. I wtedy takim bydlakiem pojedziemy na wyścig, hopie. Ale to będzie. No, no nawet ładnie tak poukładane, kurde, porządek. Matka przyjedzie, to nie pozna. A tutaj w garażu, no w garażu jeszcze sporo mamy jakieś puszki z farbą i tak dalej. Puste puszki z farbą, to ja dobrze wiem, co trzeba zrobić. Proszę bardzo. O! Widać, że ma siłę teraz. Bo teraz na dach sąsiada możemy wrzucać te puszki. O, zobacz. Pyk. O, jak ładnie. O, o, nieźle. Musi być porządek. To mieliśmy spolić i co? I nic z tego nie wyszło. A ciekawe, czy można to sprzedać. Można sprzedać to Józka za pieniądze? Wątpię. No, ładnie. Troszkę ładnie, ładnie poukładane. Jeszcze tutaj to do poukładania. Kurde, zobacz, jak ładnie tu się robi. Taki porządek to nikt w Polsce by nie miał takiego porządku na podwórzu. Nigdy w życiu. Ten grill. A ten grill jest brzydki, nawet jakby go się pomalował. Jakby, jakby dało się tutaj jakiś, nie wiem, znaczek dać, coś takiego, to jeszcze, ale no ale tak to ten grill. Ten grill brzydki. No, jak na sprzedaż to wystawiamy, bez kitu. Fajnie by było, jakby się dało właśnie posprzedawać te części albo co. Chociaż u Józka rączki albo coś w tym stylu, nie? Są fotele do sama. Nie wiem, jaki jest sens zrobienia sama więcej niż jednoosobowego, biorąc pod uwagę, że tu... Chyba że później będzie jakieś D L C, że jakąś duperkę będzie można na przyjażdżkę zabrać, na jakąś randkę. Tam na górkę, nie? Gdzie była ten, ten, ta figura Matki Boskiej? No gdzieś tam, nie? Jezuska. To może później będzie jakieś takie D L C, ale no, no jak nie ma kołopa, no to po co ci sam, który ma dwa siedzenia? Bez sensu totalnie. No, trochę my porządku zrobili. To jeszcze, co prawda, że mamy te... O, te progi jeszcze. Dobra. No, a później jeszcze te rurki. To, to tutaj, no nie wiem, od tej strony, bo tego na pewno nie będę używał. Chciałem to spolić, próbowaliśmy to spolić, ale się nie udało, niestety. Co najwyżej tutaj można jakoś to ustawić, żeby te obsrane siedzenia tutaj gniły na deszczu i innych warunkach pogodowych. Oj, te deski z kanału! Ty, te deski, ja wszystkie deski z kanału biorę, bo one tutaj cały czas się bugują, robią, kurde, hałas, irytują. One tutaj blokują, gdzie później pracować się nie da. Ułożymy je tutaj elegancko. Jest satysfakcjonujące to takie układanie tego wszystkiego, robienie porządków, nie? Najwyższy czas. Nie no, gitara siema! Zobacz, fajno. Jeszcze tą te rurki będę musiał gdzieś poukładać. Tutaj takie no, nie, nie zużyte rzeczy, co nie będą używane. Tu trochę miejsca się zrobiło. No rurki to fajnie by było poukładać tutaj, żeby się opierało o ścianę. No i też tutaj został jeszcze bajzel mocny. I klucze dobrze by było pozostawiać, bo ja je pogubię inaczej. Ty, bicek nam urósł. Do dwudziestu dziewięciu. Ty, to może na bica byśmy coś po popracowali. Bo cały czas mam rangę przeciętniak, nie podoba mi się to. Jak to jest? Wyciskam dziewięćdziesiąt na klatę i to bez problemu i gra mi mówi, że mam rangę przeciętniak. Ciekawe, ile maksymalnie można na tych zawodach wsadzić na sztangę. Nie no, Bez problemu, stary. Bez problemu. dziewięćdziesiąt kilo to ja łykam, łykam po prostu jak, jak dziecko lizaka. Dobra, my już tutaj musimy pewne przygotowania poczynić do akcji, nocnej akcji. Akcja pod kryptonimem Arsynista. Dobra, musimy się przespać do nocy, widzowie. Dobra, dwudziesta trzecia. Ciemno jak w dupie. Widzowie, słyszałem, że sąsiad chwalił się innym, że ma bardzo fajne oświetlenie świąteczne na stodole. Trzeba innym to zagwarantować. Jaka impreza tutaj. A jakbym zgasił światło? Pff, zajebisty klimat, ty. <laughs> Nie, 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 nie na akcję polonezem. No jak, jak na akcję polonezem, hopie? Jak my jedziemy na akcję, żeby wyjechać polonezem. Wy nic, widzowie, nie rozumiecie. Czemu my tutaj dokonujemy takiej zbrodni, jak wymordowanie każdego gołębia we wsi? Bo ja nie zniosę, żeby na moją idealną, czarną, wypolerowaną, matową karoserię gówno dropnęło. Rozumiesz? Więc jak polonezem jechać na akcję i ryzykować, że ktoś nasra na maskę? Jezus, widzowie, wy elementarnej wiedzy nawet nie macie. Jedziemy. Pod osłoną nocy. Nikt nie usłyszy tej nysy mknącej przez noc. Stare sąsiadki na pewno nie będą kampić od razu w oknach. Gorzej jak baca z policją na patrolu cały czas szuka, kto go okradł dwa tygodnie temu. Zostawimy auto tu, żeby nie budzić podejrzeń. Po cichutku, żeby Józka rączki nie obudzić, bo ten to pierwszy będzie, żeby na milicję zadzwonić.
Kurde, balans, ale zapieczone. Nie puści, cholera jasna.
No, ten tekst w nocy rzucony to bardziej mi sugeruje, że on tam zupełnie co innego robi. <laughs> Jest i gołębnik. Dobra, dawaj tutaj. Kawałki podłożymy. Tu. Jak ja to spolę, jak to jest blaszane, ty? Może tutaj wrzucić przez to. Mam nadzieję, że zadziała. Leci. Dawaj węglorkę. Spoli się czy nie? Poli się, styrta się poli! <laughs> Dachowo obsrańce. Urwa, też stodoła sąsiada obok się poli. Zwiewamy. Szybko, widzowie. Szybko! Zanim straż tutaj się pojawi. Nysa stoi, na spokojnie. Nikogo na ulicach, świadków nie będzie. Dobra, zamykaj. Tam ktoś siedzi? W tym Fiacie sto dwadzieścia pięć P? Bo nie. Dobra, to jeszcze nie wszystko, widzowie. Noc jeszcze jest młoda i pełna terroru. Oho, jest i gołębnik. No spokojnie. Ciii. Wyłącz, bo to podejrzane te światła, bo w kabinie zostaw, ale świat, takie światła na zewnątrz. Dobra, nie ma nikogo. Sześć sztuk węgra. Węgla zostało. Chyba jeszcze jeden gołębnik gdzieś jest, jak ten już spolę. Tak mi się wydaje. Na działkach jest, ta! Na działkach też jest jeden gołębnik. Dawaj go tu. Stara baba ma światło zapalone. Zaraz będą się fironki ruszać. A to szybka akcja, penetracja. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Nie pali się, widzowie. Gazeta mokra, widzowie, bo się tak spociłem. Cały problem jest. Strytu się nie pali. Sąsiadka zaraz będzie wiedzieć. Jedźcie coś.
Jedzie coś. Pali się, pali się. Kurwa. Szybko. Węglarkę. Ale jebło! Zobacz, gołębie uciekły! Aż gołębie uciekły, ty. Szybko. Ucieczka! Ty, takiego żółka bym chciał mieć. Kurde, takim żółkiem to bym pojeździł, ty. Szkoda, że już nie można tu Grand Theft Auto zrobić, nie? Zamykaj. Dobra, sąsiadka już raz nie zobaczy, nie ma problemu. Tędy se wyjedziemy, nikt się nie zorientuje. Powolutku, żeby nie wzbudzać podejrzeń. Lepiej z miejsca zbrodni powoli, wolnym mimochodem odejść, niż sprintem wybiegać, bo to od razu ludzie będą wiedzieć, nie? No, no, no. A to byłby motyw y, takie polskie G T A w latach dziewięćdziesiątych. Se poldony, maluchy, żuki tak obierzesz, no nie? Jakaś tam mafia pruszkowska, jakieś takie klimaty, blokowiska, dresiarstwo, skinheadzi. Hopie. Nie? W takim klimacie, ja bym to zrobił w takim klimacie jak G T A trzy było. Dobra, już jesteśmy bezpieczni. Ale jeszcze jedno, jeden gołębnik mamy do spalenia. To jest chyba ostatni gołębnik, nie? Widzowie. Tak mi się wydaje, że to ostatni gołębnik. Tutaj nawet nikt nas nie zobaczy. Boże, nikt nas nie zobaczy, jak tutaj ogień podkładamy. Na dwóch kawałkach to zrobimy. Dawaj, dawaj. Tak, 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 tak. Na huśtaweczkę se można usiąść i podziwiać tylko. Czasami po prostu człowiek lubi patrzeć, jak świat płonie, no co mogę powiedzieć. Nigdy więcej już gówna na karoserii. Było warto stać się totalnym degeneratem. To miasto bez tych gołębników jest bezpieczniejsze, a przemysł myjek ręcznych upadnie. No nieźle. Kurwa, jak się poli, ty! Jak to z dystansu wygląda. Że tam całe ogródki działkowe się nie spoliły. Zobacz, jak to wygląda. Aż się zatrzymie. Hopie, jak tam ogień bucha z tego gołębnika. Dobra, widzowie. Jest dwadzieścia minut po północy. Wracamy do domu, śpimy jak gdyby nigdy nic. Budzimy się rano, pakujemy do nyski to, co potrzebujemy. Kiełbaska, jeszcze trening poranny. Gdzie do nyski? Do Poloneza ładujemy. Do Poloneza ładujemy i robimy wyjazd na turniej wójta. Puchar jest nasz. I wszystkie dupeczki będą nasze też, jak my takim Polonezem podjedziemy. I pod tym odcinkiem dwa tysiące łapek w górę musi być, bo to jest inauguracyjne wyprowadzenie Poloneza na szerokie wody. Więc każdy na YouTubie w tej chwili sprawdza, czy oby na pewno łapka w górę jest zostawiona. Kto by pomyślał, że dokonaliśmy takiej zbrodni? Kto by pomyślał? Wszystkie gołębie w jedną noc, tak zwana gołębia noc. Piękna noc. Piękna noc. Noc smażonych gołębi. Tak, tak. Dobra, czy możemy się wykąpać? Jak na zawody jedziemy i polonezem do tego? Kurek? Czy wanna nadal zepsuta? Cholipka. Wanna nadal wodę do piwnicy wpuszcza. <laughs> Chyba się nie wykąpiemy. No trudno. Będziemy... <laughs> Jezus Maria. Matko jedyna. Smar na czole nawet.
Dobra, to niech leci. Najwyżej zaleje piwnicę. Jest forma mutant. Zobacz, co on robi. On dziewięćdziesiąt kilo podnosi jak... Jak matka świeżo narodzone dziecko wyciska. Dobra, trzeba tak. Dwa słoiki ogórków do bagaja. Perfekcyjnie zakiszone. Pyk. Trzy oscypki. Tu już się woda wlała do tej wanny. Woda się wlała do wanny, ty. Nie można się wykąpać. Dawaj, szybka kąpiel. Szybko, bo na ósmą rano musimy być na turnieju. Dobra, nie no, musimy być czyści, no jak ja tak? Jak ja tak do poloneza brudny wejdę? Matka by musiała przyjść i mi pomóc się umyć. Ta matka u Niemca na szparagach, to daj spokój. Ogórasy se zjemy. Żeby być nafuranym maksymalnie. Zobacz, zobacz co się dzieje, ty. Jeszcze zapiekankę jedną wezmę. Na wszelki wypadek. Kurde, to wygląda, jakbym na piknik jechał. <laughs> Normalnie. Chłopco tam, jak na piknik, na żniwa normalnie hopom na polu dać żyć. Jesteśmy gotowi. Trzy oscypki, zapiekanka, trzy kiełbasy, dwa słoiki ogórków. Zamykam bagażnik. Widzowie, robimy to. Ale to wygląda, co? Wreszcie, wreszcie! Zwalniam maszynę blokującą. No dobra. Zobaczmy, jak to maleństwo świga, co? Proszę o klaski na czacie. Dwa tysiące osób w tym pięknym momencie się zebrało na streamie na Kicku w w w kropka kick kropka com forward slash dobrodziej. POLONEZ odpal... Jak to grwie, ty! I to na jedynce? Jak to leci? Boże! Boże! Jaki demon! Nie no, ja muszę V maxa przetestować na tym. Na autostradzie musimy V maxa przetestować. Nie no, jak to zapierdziela, ty!
Sonda. Jak spędzamy wakacje?
Wow!
Tym razem postanowiliśmy zapytać mieszkańców regionu, jak spędzają tegoroczne wakacje. Dzień dobry. Jak
Dawaj z jedynki. I mu kurwa miodu normalnie. Trójeczka, cyk. Czwóreczka. Lecymy. Piąteczka. sto dwadzieścia. Na zegarze. sto czterdzieści. Słodki Jezu. Przecież ja zaraz jak DeLoreanem do powrotu do przyszłości wpadnę. sto czterdzieści. sto sześćdziesiąt będzie? sto sześćdziesiąt. Wow! <laughs> Te kiełbasy. Kurwa, kiełbasy z bagażnika wyjebało.
Dzień dobry. Przeprowadzamy sondę dla lokalnego radia.
Boże, Boże! Czekaj.
A po powrocie?
O. O!
Zasłużony odpoczynek.
O!
Dzień dobry. Jakie
Słodki Jezu.
Ale było sto sześćdziesiąt złamane na liczniku. Te kiełbasy zrobiły tą całą scenkę. Kiełbasy, oscypki, ogórki, wszystko do przodu poszło. O. No jest ambaras, widzowie, jest ambaras. <laughs> O man, dobra. Ym, no musimy tu trochę... Może mądrzej było, jakbyśmy V-Maxa testowali. Ym, nie jedz tej kiełbasy, idioto! No dobra, nieważne. Jakbyśmy V-Maxa testowali, proszę ja was, przed y, turniejem. I jakbyśmy nie mieli tego wszystkiego w bagażniku, ale przynajmniej było śmieszniej. Nie no, zobaczcie, jak ta fura wygląda, hopie. <laughs> O, coś pięknego. Ale trochę zawieszenie ma wysokie, nie? Takie fest wysokie ma to zawieszenie. Może by da dało bożkom trochę przyciąć radę. A jeszcze jakby dyferencjał przyspawać, resory, klepać na kowadle. Można by trochę przyklepać, no, bo są tro trochę tak sztywno chodzi, sztywno, no, ale ja te nakładki na resory nałożyłem, dlatego. Kurwa, oranie poloneza na polu sąsiada, to jest życie. Ale to grzeje, ale słuchaj tą turbinę jak pracuje, nie? Takie... Kurwa! Ogórki mi w nogi wleciały i, i zapiekanka. To trzeba przyspieszyć, to zaraz przeleci na tył, na pewno. Zobacz, niech wiedzą we wsi, że jedzie się szef. Jedzie totalny szef. Pa, starą babę od zapieksów. Kurde, zamknięte ma. Chciałem starą babę od zapieksów zbajerować. No trudno. Jak on się zbiera, chłopie. Nie no, teraz to wygląda jak prawdziwy polski polonez w latach dziewięćdziesiątych. Wsiadasz, a tam wiesz, walają się ogórki, kurde, w nogach, oscypki, zapiekanki. No, jeszcze puszki po, po tym, po piwu, e, piwie E B na przykład powinny być. To jest dopiero prawdziwe testowanie V-Maxa w Polonezie. Polną drogą normalnie, po wsi. Ej, ale zajebiście się prowadzi tego Poloneza, naprawdę. Dobra, jednak nie tak zajebiście, może.
Oczywiście. Oprócz tego
Jak go... Nie no, to zawieszenie jest...
oraz maszynkę do mięsa z odpowiednim zestawem.
To zawieszenie go tak buja, ja tylko czuję, jak go unosi, nie?
Również urządzenie każdy ze słuchaczy posiada.
Ślepy jesteś?
Składniki mielimy na maszynce. Gdy mamy zmielone składniki, damy na następnie normalnie.
Nie, zapiekanka. Sztywne jest to zawieszenie strasznie. Ech. Stacja numer dwa, dachowanie Poloneza. Ale rura też elegancka, za jak to kopci. Diesel chyba. Zawieszenie do wyjebania. Nie, no do przykrócenia wydaje mi się. Ono jest za wysokie. Zobacz, tu nawet jak wejdę. A nie, nie wejdę. Albo tu jak wejdę. No to widać, że ten. Jest za wysokie to zawieszenie. Zobacz jak tutaj ten, jak to jest zamontowane. Hopie. No, zdecydowanie. Trzeba będzie bożką trochę przyciąć to zawieszenie, wydaje mi się. Oho, karambol przed nami. Ładnie, ładnie piraci drogowi. No, pięknie, pięknie zrobili. Zium, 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 zium. Ale to zawieszenie jest sztywne jak penis w dupie. Jedziemy na te zawody. Dobra, widzowie, robimy to.
Dzień dobry. Znowu się pan spóźnił. Zasady pan już zna. Mam nadzieję, że tym razem pójdzie panu lepiej niż ostatnio. Zapraszam na ławeczkę, proszę założyć sobie ciężary.
Dobra. Ile to jest? Ja nawet nie wiem, ile to jest. Dobra, walę od razu to najcięższe, przecież jestem... A, tylko... Dwa tylko mogę? O, mogę trzy, dobra. Dawaj te najcięższe, mam to w dupie. No dobra, kiełbasę zjadłem. Pff, nie, nie mam pojęcia, ile to jest załadowane. Ile to może być? To są chyba dwudziestki? To to jest chyba sto dwadzieścia, nie? Okej, okej, okej. Nie, to wejdzie. Nie, no hopie. Nie no, stówę to ja biorę pff, lekką ręką, nie? Lekką ręką. To nawet się nie spociłem. A kurde, z tym już był problem, nie? Nie no, jedną próbę mam. Muszę tutaj wszystko albo nic, widzowie. Ładuję tutaj sto pięćdziesiąt kilo. Najwyżej umrę. Boże. <laughs> To niezły tuning Poloneza. <laughs> Ajajaj. Ajajaj. Stresuję się, widzowie. Naprawdę się stresuję. Proszę o doping na czacie. Dawaj, dawaj, dawaj.
Próba zaliczona.
Jest! Uuu.
Próba niezaliczona. No, no. Widzę, że wziął pan sobie uwagi do serca i porządnie przymasował. Gratuluję! Wygrał pan!
Tak!
Imponujący wynik.
Tak!
Puchar należy do pana. Nagrody do odebrania leżą na stoliku.
Zobacz! Pierwsze miejsce! Dyplom za zajęcie pierwszego miejsca na zawodach w wyciskaniu na ławce płaskiej. Ale już myślałem, że nie dam rady, nie? Bez kitu. Takie tam tapowanie jak na mistrzostwach Tetrisa szło. O kurde. I prawie się zabiłem też tą sztangą, bo się tak podnieciłem, że spuściłem tą sztangę sobie na łeb. Ja cię kręca. Pierwsze miejsce na zawodach w wyciskaniu na ławce płaskiej. O kurde, gościu. Dobra, ale gdzie są ten? Gdzie są moje części do sama za wygraną? Odpierdalam te ciężary. Uff. <laughs> Jak poloneza teraz do ciąży, to kurwa, daj spokój. <laughs> Biorę te ciężary, bo ja potrzebuję do treningu. Może będą jakieś... W przyszłym roku będzie trzeba tytułu siłacza obronić. Kurde, ale szczerze, to się zdziwiłem, że mi się to udało, nie? Te sto pięćdziesiąt. Naprawdę. Zobacz, jaką statuetkę mamy elegancką. No, to jest życie, to jest życie. Dobra, rura, lecymy. Ten polonez nie został stworzony do wolnej jazdy, widzowie. Ale czuję, że ma dupę dociążoną. Stój! Jasny gwint. Stój! Żegnaj, Polonezie. Kurwa, może stopa złapiemy albo co. Najbardziej mnie w tym wszystkim martwi to, że ja myślałem, że za ten turniej siłaczy wygram części do sama. A nie, kurde, jakąś bamberską figurkę. O, pasuje. No ale kasę, kasę to ja sobie zawsze mogę zarobić, a ja chciałem silnik do sama nowy. Mogę to założyć tu? Ha, mogę! Ale jaja. Zaraz ży- życiówkę. Ma, mam w ogóle życiówkę sto pięćdziesiąt? A mam sto pięćdziesiąt życiówkę, widzisz? I aż mi dwa kilo przepukliny chyba doszło. No. He.
To nie w rajdzie? No ale jak ja mam wygrać rajd, jak ja tam nawet nie mam podjazdu do chłopa, jak byliśmy w rajdzie na samym. Polonezem nie mogę, to samym musisz na wyścig jechać. Niedobrze, widzowie. Bardzo niedobrze. Byle czym? To mogę polonezem? Myślałem, że byle czym, że w sensie właśnie samym, że sam może być byle czym. Hmm, no to jutro będzie trzeba wyścig wygrać. Tak mi się wydaje. Widzowie, polonez odpalony. Mistrzostwo podnoszenia ciężarów zdobyte. Co prawda aż liczyłem, że jakieś lepsze nagrody z tego będą. Trochę się rozczarowałem, powiem szczerze. Na tyle trudu, tyle grindu, co my zrobiliśmy, żeby wybudować tutaj mięśnie, żeby wygrać ten turniej. No to trochę się rozczarowałem. W takim razie jutro będziemy obalać teorię, czy możemy polonezem wygrać wyścig. Bo samym to na pewno nie pójdzie. Ten sam jest wolny jak ślimok. Naprawdę jest wolny jak ślimok.